Witajcie, witajcie, z tej strony Namazek, a ze mną jest, przedstaw się.
Kucuperek. I teraz cię.
I gramy w Human Fall Flat na kanale Frygata Graczy. I proszę mnie zostawić, ja nie chcę spadać. I prze przechodźmy to, co? Może, może się zastanowisz nad, nad przechodzeniem gry. Yy, puść mnie, nie bij. Ej, patrz, tam jest paliwo. Chyba. Wiesz jakie... To jest czarne złoto teraz. Idziemy po paliwo. Paliwo? Chodź po pali... Mów coś. Halo. Jesteś jakiś niemowa.
No. Zejdź, zejdź.
Nie schodzę.
No zejdź.
Masz mnie przeciągnąć. Skaczę! Jestem Batman. A nie. Dobra. Mamy save'a. Chodź tu, panie Kucuperek. Ale skacz do mnie. Chodź tu, kotku. Chodź, chodź, chodź. Złapię cię, złapię cię. Cho skacz, skacz, złapię cię, złapię cię. Skacz, skacz, skacz. Żartowałem! Myślałam, że spadniesz. Nie! Halo! E, czy mnie zostawić? Dobrze. E, nie wiem, na razie gramy w to, ale możecie dać propozycję, jak ktoś to w ogóle ogląda, na kolejne odcinki. Czy ma być Human Fall Flat, nie wiem, We Need to Go Deeper, Terraria, dużo gier możecie proponować. Zresztą można też kupić, a ty mnie puść. I na razie w sumie Human Fall Flat, ale nie wiem, czy ktoś w ogóle zagłosuje, czy coś, bo on... zaczynamy z YouTube'em, ma marzenia można powiedzieć.
Idziemy. No weź.
Idziemy, idziemy.
O.
Dobrze, ja przepraszam, rozgadałem się. A teraz ściągnij mnie. Co ty robisz?
Teraz.
A, bo tu beczki trzeba łapać. A, to jest taka czarna magia.
Młody, odwrót. Młody, patrz na mnie.
Co? Co ty robisz?
Patrz na mnie. Dobra, ale chodź tutaj.
Kradnę beczkę.
Patrz na mnie, patrz na mnie. Patrz na mnie. Teraz się odwróć.
Nie! Nie! Halo? E, on, on tu nic nie robił. Halo? Nie. Nie. On mnie bije.
No ja ci dałem, ja ci chcę to dać.
Halo, policja, on mnie bije. No, ukradł mnie! Ukradł mnie! Ukradł mnie! Puszczaj! Kucu.
No co?
Seriously. Puszczaj. Puszczaj! Aha, Spiderman. Dobra. To teraz idziemy tam.
A wiesz, że tutaj?
E, ja wiem, po co to jest. Chyba trzeba za...
No to na następny poziom trzeba wcisnąć.
Co?
Trzeba wziąć na następny poziom. O, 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 o! Jestem! Podaj teraz to.
Łap. Masz?
Nie, czekaj. I to mam.
Dobra, to teraz ja do ciebie wchodzę. To jest yy, cheatowanie.
A to nie musiałeś nawet mi tego podawać. Musiałeś, nie musiałeś mi podawać.
To są... To jest cheatowanie w Human Fall Flat. No potrzeb- musiałem, bo zobacz, tutaj trzeba tak robić.
Bez tej rurki mo- mogłem otworzyć to.
Teraz trzeba podłączać tej rurki. To, to, to jest jakiś zawór.
No ale pomóż, weź tam tą drugą rurkę.
Jaką drugą rurkę?
O, tam o jest. O.
A, o tam o! To mam wyrwać?
Ta.
A, ale magia. Dobrze. Yy, a w tym czasie, nie wiem, jak ktoś jeszcze dotrwał i nie umarł z nudów do tego momentu filmu, to może napisać yy, Kucupurek cheatuje w Human Fall Flat.
Teraz ja muszę... No. No.
Tak, bo on chciał iść tam, a mogliśmy iść kulturalnym bardzo przejściem.
No. Dawaj. Dawaj.
Czekaj, bo mi tutaj nie działa.
O, teraz tak podnieś i weź to po prostu.
O, jest?
O! Teraz ja muszę... Pomóż.
Teraz trzeba...
Pomóż.
A. Dobra, jest. Czekaj, tylko tu. Proszę bardzo. To idziemy tędy, nie? Jakbyście chcieli kolejne odcinki albo nie zmieniać gry, to piszcie w komentarzach. A przy okazji, jakbyście, jak wam się pyta, podobają wam się nasze te filmiki, to nie wiem, dajcie subskrypcję czy łapkę w górę dla zasięgu, żebyśmy mogli się jakoś tam rozwijać.
To w ogóle jest pierwszy poziom? Mm-hmm.
Co ty robisz? Niszczę, niszczę. To jest. Co tu się robi?
Musisz zepchnąć to.
Muszę to zepchnąć.
Nie w tą stronę. Przecież są strzałki.
I nie widzę. Jestem głucho i...
A pod tobą są.
Ale ja jestem głuchy i nie widzę.
Dobra.
<laughs> Jestem głuchy i nie widzę.
Dobra. Ok.
Czekaj. Turlam to. Turlam to. Nie! Eee, tak, tak, tak. Tak miało być. Tak miało być. A, i przy okazji idź po rury do tamtego poziomu, no bo <clears throat> widzisz, nie?
No ale widzę, że on to się, to drzwi się chyba zamknął.
Eee, nie wiem. To mi nie działa, więc trzeba popróbować czegoś innego.
Dobra, ty idź po rury, ja idę po to.
A, tu jest rurka!
Gdzie?
Chodź.
A, widzę, chwilę.
Łap to! No i czemu nie złapałeś?
Co ja mam łapać?
No i beczkę miałeś złapać.
Bo ja nie, ja nie umiem łapać.
Patrz, łapaj, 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 łapaj.
Ja nie jestem najlepszy na W F. <gasps> A jednak jestem najlepszy na W F-ie. Dobra, i co teraz?
Halo, halo, halo! Halo!
<laughs> Ty jesteś jakiś nie, nie, niezbyt pełnosprawny umysłowo. Hmm. <gasps>
No.
I have pomysł.
To. Dobra. Teraz rzucam, łapaj, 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 łapaj!
Ufasz mi?
Łapaj, no to czemu nie? No łapaj to! No łap to! Halo, halo, chodź tu.
Przeniosę z innego poziomu.
Nie, to długo zajmie. To możesz złapać. O, samo spadło.
Ale gdzie?
No tutaj.
O! Ale ty jesteś dobry w rzucaniu beczek.
Teraz trzeba to pchać. O.
Pchać, ale, ale limbo, też umiem limbo, zobacz. Limbo! A i to trzeba... Ale ty jesteś smurt, ja nie umiem. Nie, nie, nie wiem, nie wiem. Powinien być przedmiot w byciu smurt.
Pomóż.
Ech, ech, ale jestem czudzian. Ech, ała. Boli. Boli.
Tego nie wzięliśmy.
Co?
Tego nie wzięliśmy.
Nie wzięliśmy. Czego nie wzięliśmy?
Tamtej rurki.
Jesteś rura. No, patrz, ja na to wejdę, ja na to wejdę, ja na to...
A, dobra, dobry plan. O to chyba chodzi w tym.
Ja jestem lepszy w byciu duży mózg. Duży mózg czas. Dobra, pchaj to, pchaj to, Tomasz, pchaj to. Pchaj to. Ej, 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 trzymaj to. E, popchnij to trochę mocniej i trzymaj. To będziesz moją...
Trzymam.
Ale nie to, tylko to! Z tej strony. To nic nie da.
Opa.
Hopa!
Trzymam.
Trzymasz?
Czekaj, czekaj, złapię się ziemi. No, dawaj. Dawaj.
Ale jesteś...
Dawaj.
Jak, jak, jak bardzo chcesz? O, nie, o, odruchy, odruchy z dżungli.
No masz, teraz, teraz.
Przepraszam bardzo. Złapie się. Patrz. Nie! Nie! <laughs> Moje może... Tarzan. O nie. Nie, nie, nic nie było.
Dobra, dawaj teraz.
No to teraz będziesz mi trzymał łaskawie?
No.
Mister Krycha? Wiesz, co można jeszcze zrobić?
Dawaj.
Że to spadnie i to wleci na górę i to zepchnie samo, ale może...
Nie, nie, to nie dosięga, to nie dosięga. Patrz, próbowałem.
Ale nie to, to długie. O, o! On, o, jakiś agresywny komar gra w Uno. Uno dos tres. Umiesz ładnie liczyć do y, trzech po hiszpańsku? Ja umiem do czterech, jestem taki.
Uno, dos, tres, cuatro.
A umiesz więcej?
Chyba. Nie. Powiem eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben.
A w ogóle... A ty umiesz niemieckie?
Umiem niemieckie.
Powiedz mi coś. Powiedz... Yy, szpital po niemiecku na przykład.
Krankenhaus.
Co?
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 Krankenhaus.
Dobra, ja idę na hiszpański. Żaden niemiecki. Ej, przynieśmy to jak ławeczkę w szkole. Dalej.
<laughs> Czekaj, muszę wziąć.
Dalej.
No.
Yy, czekaj. O, tak, tak.
Teraz to...
Idzie z moim planem wszystko. Albo nie, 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 nie. Ja zejdę. Ta, chyba musimy zrobić mój plan. Że to się, zobacz, że to długie poleci na tamtą stronę.
No. A bo z jednej strony jest dłuższe.
No.
Czy patrz, bo chyba mo można po prostu z tej strony wejść. O na to i się tam złapać.
Jesteś hejterem i niszczysz marzenia. <gasps> Brawo. Ej, nawet się zasejwowało jako level to.
No. No. No.
Ej, ale my jesteśmy smurt, nie?
No. Dawaj, składaj to.
Mm, dobrze, już to robię.
Nasz montażysta na szczęście jest wyciszony.
Dobra, zawór. A! Złapałem się. Dobra.
<laughs> Niestety, na szczęście montażysta jest wyciszony.
Kto?
I...
Montażysta? A.
No, montażysta jest wyciszony i nie ciśnie z nas beki.
Montażystą na Discordzie. On tutaj w sumie bardzo dużo robi.
Halo? Spadł.
Dobrze, mamo. Ciekawe. Mama.
Trzeba będzie wyciąć.
Ciekawie, bo mama idzie do Lidla. Każdy pytał. Każdy pytał. <gasps> Tu się otwiera! Otwierink się tutaj. <gasps> Wungiel! Trzeba coś spalić. Ja lubię palić.
A co lubisz palić?
Oczywiście C B... Nie no, ja jestem za mały na... Yy, a chciałeś powiedzieć, że... High hit. Dobra. Nie, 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 nie. Ja wiem, co trzeba zrobić. Daj, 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 daj. Yy, przenieś mnie tam, przenieś mnie.
Czekaj. Muszę spaść.
O, zobacz, ja mam patyk, a tam jest węgiel. I to się zapali i tutaj jestem mądry i mądry. <gasps> Czy złapał mnie patyk po prostu, nie?
<laughs>
Teraz wejdź tu i mnie uratuj. Albo nie, nie ratuj. Ale z- złap mnie za głowę. Uratuj mnie. Uratuj mnie. Ratuj!
Bok. Ojej, nie pykło.
Nie! Nie! O, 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 dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Nie wiem, jakim sposobem się to stało, że ja cię złapałem.
Ale to było akcja, akcja.
Łap, lecisz! Tam musisz skoczyć.
Złap mnie za patyka. Albo nie, sam wejdę.
Okej.
Umiem się.
Za główkę cię złapać?
Ta, złap mnie za główkę. Halo, pomóż mi.
Idę.
Nie, skin Sonika jest piękny. Sam. No. Co ty?
Nie pykło. No.
Pchaj mnie do góry! Do góry!
Czekaj, wystaw patyka jeszcze raz.
Wystawiam patyka. Złap go po prostu, ja się będę mógł wciągnąć. Dzięki.
Krótki jakiś.
Spieprza. <laughs> Proszę, proszę tak nie mówić. Weź mi mojego patyka. Złap. Złap mnie za patyka.
Chodź tu. A, dobra. To wystaw go wyżej.
Nie wiem. Dobra, idziemy palić patyk.
Teraz patrz. Musisz to przytrzymać, to muszę ci.
Dobra.
Czekaj, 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 nie idź!
Trzymasz?
Nie, czekaj. Nie, nie trzymam!
A, ja wiem, co ja muszę. Czekaj. Położę to tutaj i poczekaj chwilkę.
No idź, idź. Cholera. Ty musisz tam pójść do pieca i podpalić patyka.
Deskę mogę w sumie chyba podpalić. Czekaj, muszę najpierw wyłamać to. Bo deskę chyba też się da podpalić, nie? Albo drewno. Zmieszczę się chyba. Chyba zmieściłem się. Palisz się? Kolego? Palisz się? Pali się. O, pali się. Kolega się pali.
To się montażysta wycisz.
Nie no, montażysta jest. Możesz się przywitać. Halo, panie Hadox.
O, witam, witam. Mm.
Tutaj bardzo się stara nad kanałem i w ogóle on tutaj jest główną robotą i tutaj ten. No, jak chcecie montażysty w następnych filmach, to też, też możecie napisać w komentarzu.
No. Chodź tu, chodź. Chodź.
Przepraszam, że syplemiem.
Chodź.
Co ja, ja ci podać tą deskę tam?
Chodź, chodź. Ta, daj ją.
Złap za ogień, nie parzy. Przyrzekam, że nie, nie poparzy.
Mam to?
Tylko mi nie spadnij, nie? Nie parzy, przy, przyrzekam.
Nie spadł. Daję.
Dasz radę?
Ogień, co nie parzy.
Ogień nie parzy, cicho.
Mam ją?
Masz? Masz. Ja cię wyciągnę.
Dobra.
Czekaj.
Ta, ta, ta. To jest, to jest, to jest plan.
Ale teamwork!
Mm.
Czekaj, złapię cię za rączkę. Czekaj. Albo za, za, za co mogę cię złapać? Mamy ogień.
Puścić się mogę?
Nie, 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 ja cię nawet nie trzymam. Nie, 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 nie. Czekaj, złapię się tutaj. Nie. Tutaj się złapię. O nie. <laughs> Czekaj. Nie spadaj.
Szybko, bo mnie palce już bolą.
<laughs> Palce ci. A!
Cholera!
O. Co ty żeś zrobił? Ja, przy... ja bardzo przepraszam. Kurczę mać.
Ej, patrz, gdzie jestem?
Znaczy...
Ty patrz, gdzie jestem.
Brawo. Ui.
Teraz.
Na koniec świata i jeszcze dalej! Też tak umiem.
Teraz patrz, wróć tam i mi tą bel... i mi tą kładkę przytrzymaj.
Czekaj, ja mam inny pomysł. Nie, nie teraz, Ryszard, nie przy... Puść mnie. No ja umiem sam palić deski.
Ty, bo to jest jakiś... Chodź tu, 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 chodź tu. Czekaj. No ale patrz, tutaj tu... Patrz.
Nie, nie! Chyba...
Teraz musisz...
Ej, bo ja dobrze zrobiłem.
No, tak w sumie to tak.
Błędem zrobiłem dobrze. Ty! Ale jestem smart! Widzisz? Ja to zepsułem, ale naprawiłem na raz. Jesteś ze mnie dumny?
Dobra, teraz będę musiał to przytrzymać.
Patrz. Nie przytrzymuj nawet.
Nie, bo jak wejdziesz na tamtą stronę, to...
Skaczę.
Jesteś?
No. Teraz palimy węgiel, co?
Wyskoczyłeś?
Nie.
Wyskoczyłeś?
No, ale już spaliłem węgiel właśnie. O, spaliłem. Teraz zamknąć piec. W ogóle czemu węgiel się zmienił w złoto?
Nie, to jest rozgrzany głupi
Nie wiem, choć się nie domyślam. Ty, ja to zrobię, bo jestem taki od nowa, albo...
A ty co robisz, Hadox?
Dobra.
Hadox, co ty robisz?
Montażysta mon montażystuje.
Had...
Chyba tak zrobić. Ja to złapię, ja to złapię. Nie złapałem. <gasps> Deskę musisz tu przynieść.
Nie! Wiem.
Przynieść
Dobra, intro jest w sumie.
intro. Daj nam intro.
Outro będziemy się potem bawić.
Chodź mi pomóż.
Outro?
Dlatego nawet tutaj chyba nie jestem w stanie wysłać.
Daj mi to. Daj mi. Daj mi.
Bo ja tego nie złapię, no bo ile to waży? Więcej niż Tomuś. Przepraszam, to też chyba będzie występował w filmach taki kolega chlebik.
Czyli teraz to na prawo.
No. Ale kolega chlebik troszeczkę waży z nim z Real.
Dawaj.
Real.
Dawaj.
Troszeczkę.
O!
<laughs> Jeszcze trochę.
Nie!
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Złapię, złapię, nie, złapię.
Jeszcze trochę przesuń to.
Złapię, złapię.
Udało ci się to nawet wciągnąć.
Jestem silny jestem. Puzia! Prawie mnie zgniotło. Ale prawda, że tutaj spadł? Chyba? Oczywiście, że tak. Ty nie umiesz. To trzeba jeszcze przepchać trochę. Dobra, złapię się. O! Ty nie umiesz skakać. Da, da, dać ci rękę? Nie, dasz radę sobie. Dobra. Chodzimy tutaj. E, tutaj trzeba łańcuch. Będziemy niszczyć łańcuch.
Myślałem, że robimy.
Jak ty tam wlazłeś?
To się zaraz piłem.
Aha.
A ty tam musisz być, bo musisz mi dać te rurki.
Ja buduję schodki. Jestem mechanik.
No ale teraz walnij, teraz to walnij. Rurką czy czymkolwiek.
Tamci zapomnieli się pożegnać, więc zrobię to za nich. Do zobaczenia w następnym odcineczku. Możliwe, że z Human Fall Flat, raczej tak, bo bardzo polubili gierkę, jak możecie zobaczyć. Więc do zobaczenia w następnym odcineczku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i nie przedłużam.